Panie trenerze, w pierwszym składzie wyszło 7 młodzieżowców. Można powiedzieć, że bardzo odmłodzona drużyna i widać było na boisku, że im się chce.
No tak, to jest chyba powoli, powoli taka siła tego zespołu się robi, mimo że jak to młodzieżowcom troszkę umiejętności może brakować, natomiast widać, że ambicja jest coraz większa i to cieszy, tak? To cieszy, troszkę szkoda, że tu chociaż remisu nie było, bo myślę, że zasłużyliśmy na ten remis, natomiast to są młodzi chłopcy i jeszcze troszkę nauki przed nimi, ale cieszymy się, że w pierwszym składzie wyszło 7 młodzieżowców, cieszymy się, że wśród tych 7 młodzieżowców jest 4 wychowanków klubu, na ławce kolejnych 3, więc to wszystko powoduje, że ten sposób odbudowy tej drużyny myślę, że idzie do przodu. Brakuje jedynie punktów, które mogłyby dodać tej drużynie jeszcze troszkę wiary.
No ta gra na wiosnę jest z każdym meczem, można powiedzieć, że coraz lepsza, coraz lepiej ta współpraca wygląda między zawodnikami.
Tak, no budowanie drużyny troszkę czasu zajmuje niestety, tak, i nie da się zrobić tego w miesiąc czy w 2 miesiące, dlatego myślę, że z każdym meczem i na razie tak jest, ta runda pokazuje, że z każdym meczem gramy po prostu coraz lepiej i mam nadzieję, że kolejne mecze będą jeszcze lepsze i gdzieś zaczniemy punktować.
To jeszcze takie pytanie, jakich metod do zmotywowania zawodników używa pan? No bo ostatnie miejsce w tabeli, no tak trudno jest zmotywować. Jakich metod pan używa?
Trudno, ale trener Parzuchowski jest świetnym psychologiem i potrafi tak do zawodników przemówić, żeby właśnie grali tak ambitnie jak dzisiaj. I dlatego jest w Pilicy, bo wiedzieliśmy, że to jest świetny psycholog, a w takich trudnych sytuacjach potrzeba dobrego, oprócz tego, że dobrego trenera, to jeszcze dobrego psychologa i trener Parzuchowski takim jest.
Panie trenerze, jaki jest najgorszy mecz dla trenera? Ja myślę, że z liderem i z ostatnią drużyną tabeli.
No, <laughs> zgadza się. Generalnie te mecze z ostatnimi zespołami to są takie mecze, zawsze gdzieś mecze pułapki, bo no wszyscy liczą, że będzie gładko, pięknie, wspaniale, wiele bramek wpadnie, ale przecież te zespoły łatwo tego każdego meczu nie oddają. Pilica Białobrzegi udowodniła już w poprzednich meczach przecież, że tak naprawdę pomimo tego miejsca naprawdę dzielnie walczy, zostawia kawał serducha na boisku i za darmo punktów nie rozdaje. A przykład ostatniego meczu z Błonianką, kiedy prowadzili już 2-0 i tak naprawdę dziwne sytuacje, które się wydarzyły w przeciągu 7 minut, spowodowały, że stracili punkty, praktycznie pewne punkty, a w tym meczu naprawdę wyglądali w wielu momentach bardzo, bardzo dobrze, więc to nie jest tak, że to jest zespół, który te punkty rozdaje na lewo i na prawo, a do tego dokładając jeszcze, że graliśmy zespołem z ostatniego miejsca, ale mecz derbowy, no to mamy generalnie już jakby podwójny tego przykład, że ten mecz walki, mecz w wielu momentach gdzieś przepchnięcia, czasami chaotycznego, no, powoduje, że czasami jedna bramka decyduje o tym, kto wygra taki mecz.
Trener gości mówi 7 młodzieżowców, 4 wychowanków, no i chciało im się chcieć, że tak powiem.
Oczywiście, no jak najbardziej to było widać, tak jak powiedziałem, podkreślam to, oni w każdym meczu chcą. Jednakże ja gratuluję swoim również zawodnikom. Nie mogę powiedzieć w żadnym tutaj przypadku, że nam się nie chciało. Wręcz przeciwnie, chcieliśmy po tym blamażu i też mówię to otwarcie i wprost, że po blamażu w Ząbkach chcieliśmy udowodnić przede wszystkim sobie, ale też i wynagrodzić wszystkim tym, którzy nas wspierają, że warto nas cały czas wspierać i wierzyć w nas. I chcieliśmy dzisiaj wygrać zdecydowanie. To, że tylko 1-0, tak jak powiedziałem, to był mecz derbowy, mecz trudny, bo Pilica walczyła, ale mieliśmy wiele sytuacji, które mogliśmy zakończyć bramką. Świetnie w bramce Michał Majos, wiele, wiele świetnych interwencji. I ja gratuluję mojemu zespołowi za wiarę, za konsekwencję pracy. Dzisiaj tak się zdarzyło, że jedna bramka zaważyła, ale uważam, że absolutnie zasłużenie w przeciągu całego meczu mimo wszystko byliśmy zespołem bardziej dojrzałym, więcej kultury gry i tych sytuacji mieliśmy też dużo, dużo więcej. Chociaż ten mecz mimo wszystko taki obraz był wielu momentów troszeczkę chaotyczny. Tak jak powiedziałem, mimo wszystko nie umniejsza to nam, zdobyliśmy 3 punkty bardzo cenne, mimo wszystko z trudnym rywalem.
No zmieniał pan zawodników, szczególnie z przodu, no i w końcu dało to efekt.
To znaczy, tak, no, zmieniałem z przodu, myślałem, że da jeszcze lepszy efekt, bo te sytuacje były, ale chciałem jeszcze, żebyśmy mimo wszystko więcej tych sytuacji finalizowali, więc utrzymali się przy piłce z przodu. Po części zrealizowaliśmy zadania, jednakże w wielu momentach też brakowało mimo wszystko tego, ale tak jak powiedziałem, no, obraz finalnie jest taki, że mamy 3 punkty, bardzo cenne 3 punkty.
Kolejny dobry mecz Bojanowicza, ale zabrakło dzisiaj Tomka.
Tomka Głogowskiego. Tak, Tomek wraca od poniedziałku do treningu, jest uraz stawu skokowego, ale od poniedziałku myślę, że będzie już wprowadzał się w trening na początku indywidualny, a później z zespołem, także uważam, że lada chwila wróci do treningu z pełnym obciążeniem.
A Bojanowicz?
Olek?
Olek.
No grał. <laughs> Grał bardzo w porządku, realizował zadania. Tak jak powiedziałem, ja uważam, że w większości realizowaliśmy bardzo dobrze zadania. Z tym, że no trafiliśmy mimo wszystko na wielu, wielu momentach na rywala grającego z dużym zaangażowaniem, przede wszystkim zaangażowaniem motorycznym i często w takim być może w prosty sposób rozbijający nas, ale no mieliśmy trudno złapać taki swój rytm, bo rywal, tak jak powiedziałem, rozbijał te nasze ataki. Świetny w fazach przejściowych rywali, to też podkreślam. Dlatego też do końca tego rytmu nie mogliśmy złapać, ale tak jak powiedziałem też na wstępie, w wielu, wielu momentach chłopaki świetnie realizowali nasze założenia, więc z tego jestem bardzo zadowolony.